Dany jest trójkąt o bokach długości dwa pierwiastki z pięciu, trzy pierwiastki z pięciu, cztery pierwiastki z pięciu. Trójkątem podobnym do tego trójkąta jest trójkąt, którego boki mają długości. No i właśnie. Zobaczcie, tu jest kluczowe, żeby zauważyć proporcje między bokami. Można powiedzieć dwa x do trzy x do cztery x. Bo tutaj ten pierwiastek z pięciu wszędzie jest wspólny. Czyli proporcja to jest dwa do trzech do czterech. Które boki, a w ogóle zacznijmy od tego, co ma ta proporcja do rzeczy. No, żeby trójkąty były podobne, to muszą mieć tę samą proporcję między bokami. Czyli przykłady dwóch trójkątów podobnych, taki, no i taki. I załóżmy, ten będzie miał boki pięć, dajmy na to, tutaj niech będzie siedem i tutaj damy sobie sześć. A ten, żeby był podobny, niech będzie miał wszystkie boki w proporcji jedna druga, czyli dwa i pół, trzy i pół i trzy. Wtedy te trójkąty będą do siebie podobne, czyli musi być stała proporcja między odpowiadającymi bokami. No i teraz zobaczmy, która z odpowiedzi ma proporcję dwa do trzech do czterech. Tutaj mam dwa razy pięć, tutaj mam trzy razy pięć i tutaj mam cztery razy pięć. Jak najbardziej stała proporcja dwa do trzech do czterech, czyli jest to odpowiedź A.